Cztery minuty, no niecałe cztery minuty zmienialiśmy koło. To nie był dla nas dobry odcinek, ale pozostałe dwa odcinki były bardzo dobre. Cóż, takie są rajdy. Złapaliśmy kapcia, musieliśmy zmienić koło, to była Michałkowa przed połową, czyli długi odcinek. Jedyna rozsądna decyzja w tym momencie, nie niszczenie auta i nie, nie podejmowanie ryzyka rozbicia samochodu na tak wąskiej drodze i jazda z kapciem jeszcze przednim kapciem, to nie jest dobre rozwiązanie. Jest naprawdę bardzo dobrze i, a, i jedziemy tak, jak szybko potrafimy. I, i są miejsca, gdzie już nie pojadę szybciej. Większość e, odcinków przyjeżdżaliśmy na pudle. E, śmiałbym nawet twierdzić, zaryzykować, stwier- znaczy chciałbym, miałbym, śmiałbym, czy jakoś tak. To znaczy, może jestem nawet przekonany o tym, że prawie wszystkie, znaczy wszystkie czasy mieliśmy na pudle, poza tym jednym, kiedy zmienialiśmy koło.
Druga pętla była w naszym wykonaniu, nie tylko w naszym wykonaniu, ale także reszty zawodników z czołówki szybsza, ale, ale trudniejsza dla naszego samochodu, dla samochodu grupy N, bo była bardziej kopna, było więcej kolejn i tam się kopaliśmy, ale, ale tak czy inaczej udało się nawet wygrać odcinek w tej drugiej pętli. Przyjechaliśmy raz na drugim miejscu, raz na trzecim bodajże, także udało się utrzymać szybkie tempo. Cieszę się, bo wygraliśmy cały rajd. Te dwa dni były bardzo dużym wyzwaniem dla nas. Jesteśmy bardzo zmęczeni. Ręce nie tyle co opadają, co odpadają, bo na tych wąskich odcinkach, na grząskiej drodze tworzyły się kolejny i często nawet kierownicę mi wyrywało z rąk, ale dojechaliśmy i, i bardzo się cieszę. Wygraliśmy rajd, zdobyliśmy bardzo dużo punktów i cóż, jesteśmy optymistycznie nastawieni na następne rajdy.
My jesteśmy przygotowani jak zwykle do każdego rajdu świetnie i myślę, że nic nas nie zaskoczy, choć różnie bywa, rajdy są nieprzewidywalne, natomiast my jesteśmy dobrze przygotowani.
dziewięćdziesiąt, schamuj, dwa lewy ciasny, nie wypuść. Nie wypuść.
Tak, to jest rewelacyjny wręcz powiedziałbym wynik. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że udało się przyjechać z tak dużą przewagą, zjechać z tych ostatnich odcinków dzisiejszego dnia. Dawaliśmy z siebie wszystko, opłaciło się ryzykować w niektórych miejscach. Myślę, że kibice doceniają nasze zaangażowanie w samochodzie. Cały zespół sprawił, sprawował się dzisiaj bardzo dobrze. Odwalił naprawdę kawał dobrej roboty.
cztery lewy ciąć. Przechodzi cztery prawy ciasny, przyciąć. Szczyt lewą dziesięć.
Jechaliśmy bardzo e, efektownie, jak twierdzą kibice. To jest e, dla nas naprawdę duża frajda e, i przyjemność, e, że takie głosy do nas dochodzą. Cały zespół spisał się znakomicie, więc nie mogliśmy po prostu dać ciała i nie przyjechać tak wysoko. Walczymy z Tomkiem Kucharem o to trzecie miejsce. Raz my wygrywamy odcinki z nim, raz on z nami wygrywa. Ale to jest całkiem przyjemna walka, taka mm, polska walka między Polakami za granicą.
trzydzieści cztery prawy szybki, do cztery prawy szybki i do pięć prawy ciasny do szczytu.
Cieszę się, bo przy tak wysokiej temperaturze, która panuje w samochodzie i na zewnątrz również, ale my, uwierzcie, mamy gdzieś około sześćdziesiąt stopni, potrafiliśmy utrzymać kondycję, potrafiliśmy utrzymać przede wszystkim koncentrację na, na, na najwyższym poziomie i nie popełniliśmy żadnego błędu.
trzydzieści. Jeden lewy nawrót późny.
Zmieniliśmy koło, pojechaliśmy dalej. Bardzo szybko zresztą. Cieszę się, bo, bo jesteśmy bardzo wysoko w klasyfikacji Mistrzostw Polski, również wysoko w grupie N, bo zajęliśmy drugie miejsce w całym rajdzie w grupie N. Przed, przegraliśmy tylko z jednym słynnym Czechem, Wacławem Pechem. Jest świetnie.
Doszliśmy do, myślę, odpowiedniego setupu na, na ten rajd. Sprawdziliśmy także ustawienia deszczowe, choć było sucho.
I szczyt dziesięć, nie ciąć trzy lewy, ciasny, zły, czterdzieści, cztery lewy szybki, trzydzieści jeden prawy szybki nawrót.
I jak, jako mały chłopczyk dostałem, chciałem się pochwalić, dostałem nagrodę za e, najlepszego, zostałem wybrany przez kibiców e, jako najlepszy kierowca roku dwa tysiące dziewiątego. Mój pilot został e, pilotem roku dwa tysiące dziewiątego, a cały zespół zespołem roku dwa tysiące dziewiątego. Także każdy z nas dostał takie e, obrazki i właśnie tu teraz się chwalę tym obrazkiem. <laughs> Udało się, udało się, jesteśmy na drugim miejscu pierwszego dnia, na drugim miejscu drugiego dnia, na drugim miejscu w całym rajdzie. Przegrać się z asfaltowym specjalistą, z kierowcą, który testuje dla fabryki. To jest coś niesamowitego. Jesteśmy naprawdę bardzo szczęśliwi. Szczęśliwi jesteśmy dlatego, że jesteśmy na mecie, że udało się przejechać rajd takim tempem i bez problemów. Cieszę się, że, że jesteśmy i rozmawiamy. Już kiedyś wam to mówiłem, ale to jest właśnie jeden z tych takich rajdów, które, które będę miło wspominał i cieszył się, że, że, że dojechaliśmy do mety, bo szczególnie, bo mocno ryzykowaliśmy. Czasami trzeba improwizować, trzeba czytać drogę, umiejętnie wykorzystywać w sumie i tak wąską trasę. A ja nie wiem, czy mi się to udaje, ja próbuję co mogę.
I woda piano czterdzieści, piano, jeden prawy szybki, do jeden lewy ciasny z drogi ciąć,
Spotkaliśmy się ze słupem. Napadł nas słup. To nie było proste i cieszę się, że... Znaczy zakręt nie był prosty i cieszę się, że dalej jedziemy, bo na wyjściu był słup. <laughs>
dziewięćdziesiąt. Ajajajajajaj, dobra, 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 sześć prawy ciasny śmiało, dziewięćdziesiąt. Ajajajajajaj, dobra, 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 finish. Hej, kurwa, się narozrabiam.
Przeżywaliśmy tak naprawdę dramatyczne chwile. Teraz trochę chce mi się śmiać, widzę, że tobie także, ale, ale nie było nam wesoło przez ostatnie sześć siedem kilometrów ostatniego odcinka.
Walczyliśmy jak lwy, ale e, przyznam szczerze, że jest mi żal Michała i, i Maćka, bo również e, ich jazda była koncertowa i, e, i, i nie wiem, co powiedzieć, bo, bo byłoby ciężko z nimi wygrać ten drugi dzień. E, choć mocno się staraliśmy, przedostatni odcinek wygraliśmy w ostrej walce. E, oni też ciśli mocno i e, takie są rajdy, ale tak jak mówię, jest mi ich żal. E, choć przyniosła nam ta walka bardzo, bardzo dużo emocji.
Ostatnia pętla była bardzo, bardzo szybka i myślę, że zarówno Michał, jak i my bardzo cisnęliśmy. Było chyba na tych czterdziestu pięciu kilometrach więcej emocji niż wczoraj i dzisiaj, czy jakby w całym rajdzie razem do kupy. Też mogliśmy zakończyć jakąś stratą, ale akurat, akurat tu nam się wszystko udało.
E, nie do końca jeszcze podjęliśmy decyzję odnośnie wyboru opon, bo e, chmury wiszą w powietrzu i w tym momencie najważniejsze jest dla mnie, i to chyba jest całkiem normalne, to żeby jak najlepiej pojechać, jak najlepiej trafić z oponami.
Przechodzi pięć prawy szybki do pięć lewy zahacz słupki z hamowaniem czterdzieści cztery prawy do cztery lewy z przyciąć z uwagą, do cztery prawy i pięć lewy minus, do cztery prawy ciasny i shamuj cztery lewy długi minus dwadzieścia dwa prawy. Przechodzi dwa lewy średni zahacz, do pięć prawy szybki późny, bardzo długi, nie ciąć podbija.
Wszystko przebiegało pomyślnie, no może poza jednym ostatnim odcinkiem specjalnym, gdzie straciliśmy sporo czasu, ale no, tak, takie są rajdy. Kilka rzeczy nałożyło się na siebie i, i, i trochę czasu straciliśmy. E, owszem, Beresz i Brian odebrali nam pozycję lidera, e, ale nie odebrali nam frajdy z jazdy. Mamy nieprawdopodobny fan w samochodzie i myślę, że ten fan będziemy trzymać jutro podczas, no, w sumie długiego i trudnego dnia. Świetny sezon, Mistrzostwo Polski, fantastyczna jazda nasza, fantastyczna praca zespołu, świetny samochód. To jest naprawdę wszystko, co mogło najlepszego zebrać się w jedną całość i takie są tego efekty.
Dobrze czuję się w samochodzie. Mieliśmy kilka drobnych momentów, gdzie jechaliśmy już po zielonym. Także to jest najlepszy dowód na to, że jedziemy wszystko, co potrafimy. Myślę, że Brian nie jest zbyt zadowolony, że traci N K do niego tylko dwanaście sekund po tak zaciętej walce. Dla nas to jest dobrze. Będziemy starali się cisnąć jutro równie szybko jak dziś. A co z tego wyjdzie? Przekonamy się jutro. Mnóstwo kibiców na trasie. To, co tutaj nas spotkało, to było niewiarygodne. Chyba na żadnym rajdzie nie było tylu kibiców. Stali czasami troszkę w niebezpiecznych miejscach. Myślę, że na przyszłość dobrze by było, żeby pomyśleli trochę jakby o swoim bezpieczeństwie. Natomiast świetnie, że byli i że, że, że tak gorąco nas dopingowali.
Kajetan Kajetanowicz i Jarosław Baran. Załoga, która Jarosław Baran. Miejsce drugie w klasyfikacji generalnej.